Jak powinien wyglądać prawidłowy trening mięśni dna miednicy? I oto jest pytanie. Możecie znaleźć w internecie mnóstwo różnych aplikacji czy programów odnośnie wzmacniania mięśni dna miednicy, jakie to jest niesamowite w kierunku i zdrowia, i możliwości kontroli nad momentem ejakulacji, poprawy męskiej wydolności. Tylko że to nie do końca tak jest. Samo wzmacnianie mięśni dna miednicy może doprowadzić do zupełnie odwrotnej sytuacji, do przemęczenia mięśni dna miednicy, do zbytniego spięcia, do bólu i tak naprawdę zupełnie działać wbrew zdrowiu. Dlatego postanowiłem zrobić dla Was kurs, prowadzony trening razem z teorią, ale nie za dużo tej teorii, z informacją, w jaki sposób budować świadomość mięśni dna miednicy, jak je prawidłowo i wzmacniać, i uelastyczniać, żeby naprawdę służyły te ćwiczenia Waszemu zdrowiu. Zapraszam zarówno do studia Odrodzenie Oddechowe w Poznaniu na ulicy Zygmunta Noskowskiego 22/4, jeżeli chcecie ćwiczyć ze mną na żywo, albo do zakupienia kursu Prawidłowe ćwiczenia mięśni dna miednicy na stronie reformatik.pl.